Co wspólnego mają poród i seks? O tym opowie Ci Robin Sheldon, autorka tej książki Mama Bamba – Porody naturalne. To jest pierwsza książka o porodach, jaką w życiu przeczytałam. Tą książkę czytałam jak kryminał, po prostu nie mogłam się od niej oderwać. Jeśli chcesz spojrzeć na seksualność jako coś szerszego, coś większego niż tylko i wyłącznie seks, to serdecznie zapraszam Cię do lektury tej książki, która może wielu osobom otworzyć oczy na to, że poród jest częścią seksualności i warto sobie stworzyć do niego najlepsze warunki, jakie tylko możesz sobie wyobrazić, najlepiej takie, jakie sobie stwarzamy do seksu. I właśnie kończę swoją książkę. Przydałoby się, bo zaraz będzie koniec roku, więc ileż można pisać. Jeszcze jej nie ma. Będzie w niej duża część dotycząca porodów i seksualności, ale póki tej książki nie ma i nie możecie jej nikomu kupić na święta, bo jeszcze nie wyszła, to możecie kupić tę. Mama Bamba, która aktualnie do 18 grudnia 2018 roku jest ze super zniżką, a link do zniżki jest w opisie.